Widzimy, że w poprzednim cyklu instytucjonalnym bardzo duży nacisk położono na dekarbonizację. Mamy pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć, bardzo głośny, bardzo e, intensywnie dyskutowany pakiet, który ma sprawić, że gospodarka unijna będzie bardziej, pro, bardziej prośrodowiskowa. Brakowało dotychczas w tych dyskusjach komponentu konkurencyjności i on powinien rzeczywiście pojawić się teraz. Z naszej perspektywy kluczowe jest to, żeby pociągnąć dalej te wątki, które były już zarysowane w raporcie Draghiego. Po pierwsze, bardzo istotną kwestią z naszej perspektywy jest uwzględnienie tak zwanej neutralności technologicznej. Czyli istotne jest to, żeby promowana była każda technologia, która pozwala obniżyć emisje. Czyli nie tylko technologie zero, ale także niskoemisyjne. Istotne jest to, żeby po-, żebyśmy pozostali na ścieżce zakładającej realizację celów porozumienia paryskiego. Drugą istotną kwestią jest ochrona konkurencyjności jako takiej, zarówno w wymiarze wewnętrznym, choćby przez uproszczenia regulacyjne, odformalizowanie pewnych procedur, także w wymiarze zewnętrznym przez ochronę przed napływem tańszych produktów z wysokim śladem węglowym. No i trzecia kwestia, najważniejsza i chyba najgłośniej dyskutowana w raporcie Draghiego, czy podnoszona w tym raporcie, to jest kwestia finansowania. My bardzo mocno apelujemy o to, żeby odejść od tej wspomnianej metody kija, czyli wyznaczania celów i nakładania kar za ich niewykonanie, a przejście na, na metodę marchewki, czyli uruchomienie takich poważnych, gigantycznych funduszy, które pozwolą unijnemu przemysłowi i innym przedsiębiorcom, którzy tego chcą, zdekarbonizować się, obniżyć swoje emisje. Do tego potrzebne są po prostu pieniądze. Mam nadzieję, że instytucje unijne pójdą tą ścieżką. Zapowiedziano pracę nad Funduszem Konkurencyjności, który ma adresować te potrzeby. Mam nadzieję, że skala tego funduszu po pierwsze będzie odpowiednia, to znaczy pozwoli tak podmiotom takim jak Orlen dekarbonizować się jeszcze szybciej. Po drugie, mam nadzieję, że rzeczywiście wszystkie regiony i wszyscy gracze, w tym także, yy, przemysł, zostanie odpowiednio uwzględniony przy podziale tych środków.